Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gothic trzy i kontynuujemy przygodę Bezimiennego. Dzisiaj poprawimy sobie jedno zadanko, które tak trochę ciulowato wykonaliśmy w poprzednim odcinku, a mianowicie chodzi tutaj o zadanie e, znalezienia... O!
Hej ty, co się tak skradasz?
E, znalezienia mm, niewolników, bo przecież ja głupi nie wszedłem do tej kopalni. Ja głupi tu nie wlazłem i oczywiście... E, oczywiście nie, nie znalazłem ochotniczych niewolników. Oni się gdzieś tutaj znajdują, gdzieś tutaj siedzą w tych swoich zakamarkach całych. Pewnie tam się będzie można... Tu jest niewolnik. Niewolnik, niewolnik. Ochoczy niewolnik.
Wejdziesz teraz do wilczej kopalni i będziesz szukał artefaktu.
Żaden problem. Czekałem tylko, aż ktoś krzyknie do roboty.
Co za charówka. O,
Dobra, odejdź, bo ja
Nie ma tu nic więcej.
potrzebuję żyły złota. Jak już tak patrzę, przecież tutaj są, nie? Okej, cztery samorodki. Tutaj jeszcze cztery wydobędziemy z tego. Myślę, że jeżeli wszystko dobrze rozegramy, to mamy szansę...
Odłóż broń.
o, zawsze biją małego.
No sorry, tak? Przepraszam, ale ja potrzebuję... Ja, ja tu muszę wykonać zadanie, ja tu królem będę, tak? Ty się nie przejmuj. Jeszcze dwóch powinniśmy tutaj gdzieś spotkać. No, tak, zapomniałem. Magia, magia kilofów. Niewolnik. Niewolnik.
A, no dobra. Chociaż tą dziką jagodę to mogłem ci zostawić, stary. Wy naprawdę jesteście tutaj biedni. Cztery złoty samorodek. Dobra, żyła złota. I jedziemy tutaj. Kopiemy, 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 panowie. Znaczy bezi. E, tutaj nic.
Cholera, ale mnie boli łeb.
Niewolnik.
O! O!
O, stary.
Nic tu nie ma.
A, żeś stanął.
Nie ma tu nic ciekawego.
E, czekajcie.
Następnym razem będzie moja kolej.
Nie ma, nic tu nie ma.
No.
Nie ma tu nic ciekawego. Nie ma tu nic ciekawego. Nic tu nie ma.
O, teraz. Żeś tak stanął i tak się położył. O Boże, same nóżki ci wystają.
Następnym razem cię zabiję.
Mhm. Czekajcie, co my tu mamy? O kurde, dobra. Weźmy sobie pochodnie. Co my tu mamy? Łopatę, ogni... Ognisty puchar. No cóż. Chyba dobrze, że, że, że tu wleźliśmy do tego tunelu. Ja pierdzielę. Ha. Ognisty puchar, no to z dupy. O, kolejny.
Właź do kopalni i bierz się do roboty.
A, dobra, ostatni.
A co, jeśli tego nie zrobię?
Zarobisz w twarz.
<laughs> Skoro tak ładnie prosisz, biorę się do roboty.
<laughs> No właśnie, skoro ja tak ładnie proszę. Postukajmy trochę jeszcze w ścianę. Złoty samorodek. Tutaj jeszcze jeden złoty samorodek. Żyłę złota. Żeby samorodki sobie wydobyć. Ile mamy ich w ogóle? Dlaczego ja się zniżam, żeby zadowolić tych zasranych orków? Całą zasraną plagę tego dziadostwa. E, no dobra. Mm. Złoty samorodek pięćdziesiąt jeden. Okej, myślę, że to zadowoli szanownego pana. Nie pamiętam jakiego. Niemrawego. Nemorak, Nemrak. Niemrawy jakiś. Ale przynajmniej deszcz nie pada jak w poprzednim odcinku. To jest plusik. Zapiszmy sobie grę, że jakby jak nam wyrąbię, to ja się po prostu bym powiesił chyba. Jakbym miał wszystko przechodzić od nowa i kopać, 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 kopać do Minecraft. Trochę kobla, trochę tego, trochę stone'a, no nie? Bęc, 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 ten tego, taka sytuacja.
Hmm, do tamtego Nemo, tego niemrawego tu tędy. Dobra, stoi niemrawy. Jak on się w ogóle nazywa? Nemrok, a, a nie niemrawy. <laughs>
Oto samorodki.
Doskonale. Na razie wystarczy. Oto twoja nagroda.
No dobra. Czy mogę się już zobaczyć? Nie, nie mogę.
Nie, nie wiemy, czy można ci ufać.
No okej, okej. Nie to, żebym się pruł, nie? Dobra. Teraz jak tak patrzyłem, to powinniśmy poszukać sobie niejakiego Samuela. Na dzisiejszy odcineczek sobie Samuela wybrałem. Co my tu mamy? Ty jesteś tutaj Samuel? Nie, ty nie jesteś Samuel. Ewidentnie mi ty na Samuela nie wyglądasz. Samuel, Samuel. O, jest Samuel, okej.
Spójrzcie tylko, nowa twarz w moim mieście. Szukasz pracy?
Kim jesteś?
Przywódcą najemników z Geldern. Nazywam się Samuel.
Hmm. Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi.
Pancer, ciężki pancerz najemnika.
Nie mogę ci tego sprzedać. Przynajmniej na razie.
Przynajmniej na razie. Nawet tego nie chcę. Hmm. Dobra, posprzedawajmy mu troszkę pierdół. Ech. To oddamy, to oddamy. Z dwa mu sprzedamy. Okej, handluj. E, co jest do roboty w Geldern?
Co jest do roboty w Geldern?
Geldern to miasto kopalni i zbieraczy artefaktów. Do zadań najemników należy otwieranie i zabezpieczanie okolicznych kopalń. Powiem ci, że to bardzo opłacalne zajęcie. Jeśli nie boisz się uczciwej pracy, to można tu nieźle zarobić.
Mhm.
Chcę się do was przyłączyć.
Ale bajer.
I to mi się podoba. Słuchaj bardzo uważnie. Jeśli będziesz podążać drogą wychodzącą z północnej bramy Geldern, znajdziesz jaskinię, w której nie rozpoczęto jeszcze eksploatacji. Zobacz, czy warto tam otwierać kopalnię. Przy okazji możesz zlikwidować kręcące się tam szkodniki. Jasne?
Okej. Rozumiem. Tu jest... Co my tu mamy? Lubię już to miejsce. Już mi się ono podoba. Dobra, to jest ta brama na północ. Czyli widzi mi się tak, że będziemy musieli cały czas podążać tą ścieżką.
To była ta chyba kopalnia nieopodal... Czego? Nieopodal Silden bodajże, w której coś tam szumiało, to bodajże były e, właśnie te, te... Chociaż... Czy to czasem nie jest ta jaskinia? Poczekajcie. Zapiszmy grę. Zobaczmy, zobaczmy, bo głowy sobie nie dam uciąć, czy to jest ta, czy jeszcze jedna, bo nieopodal Silden była jeszcze jedna taka jaskinia. Ale mogę się mylić. A, proszę bardzo, tutaj też mamy pełzacze. Dobra, pełzacz. A, to nie, to nie jest tak daleko. To jest pod samym Geldern. Okej. Tu już załatwione. O Boże, jaka ciemnota. Save game. Ile razy mnie uderzył? Raz czy dwa? E, pełzacz. Stawiamy dwa. dziesięć punktów życia. No. Za dużo to oni mi nie zrobili. What the fuck? Co to, slenda? Ja rozumiem, dobry strachacz, nie? Ale żeby się komu chyba gry pojebały. Dobra, dobra, dobra. Co się stało? Co ja podpaliłem go? Kamienna tablica. Boże, pamiętam, pamiętacie kamienne tablice z tych? Z Jarkendaru, z Gothica dwa. Hej! Co się dzieje? Dobrze, wychodzę z tego, już, spokojnie, wychodzę stąd. Tak, wychodzę. Wychodzę już, spokojnie, spokojnie, tak. Dobrze. Dobrze, już dobrze. Ciii. I lecimy. Coś, co, co, coś, coś nie sprzyjają mi te tutejsze kopalnie chyba. Syczą coś na mnie. Dobra, lecimy oddać zadanko.
Samuel bodajże był gdzieś tutaj. Jak dobrze pamiętam. To jest on? Tak jest, jest Samuel.
Przyjrzałem się tej kopalni na północ od Geldern. Powinno już tam być bezpiecznie.
Dobra robota. Zaraz każę rozpocząć eksploatację tamtejszych złóż. Okazuje się, że jesteś całkiem przydatny, obcy. Oto twoja zapłata.
Okej, mamy. trzydzieści siedem punktów nauki, czterdziesty trzeci poziom mamy. No ale oczywiście na tym się nie skończy, bo roboty w Gothicu mamy dużo, a to jest odcinek numer pięćdziesiąt. Także grubo, grubo. Popatrzmy sobie po tej naszej e, karteczce. Czy mamy tu jakąś... Jak my w ogóle stoimy z zadaniami w... To jest Nemora... W Geldern, okej. Serio czterdzieści siedem... <laughs> Boże. Znajdź hełm y, z ruin na północy. Okej. Okay. Można znaleźć emocor... Na północ znajdziesz starą... Na północ, tak? Coś się z dźwiękiem tutaj dzieje. Północ jest w, tą, w, tym, w, ten, w tym kierunku. No dobra, słuchajcie. Jak nie to, to po prostu się bujniemy, zobaczymy, co słychać w, les, w lesie, co w, co w trawie piszczy. Jak nie znajdziemy, to ja zasięgnę oczywiście informacji, w którą stronę powinniśmy się udać, żeby zdobyć ten e, artefakt dla niego. A jeśli się uda, to oczywiście dobrze. Zobaczymy co i jak. Przejdźmy, zobaczmy się, zobaczmy, co tam słychać. Przy okazji powiemy tamtemu delikwentowi o tym, że znaleźliśmy dla niego roboty, robotników. Pewnie. No dobra, tutaj jest ten cały ścierwojad. Tego ścierwojada sobie załatwimy razy trzy. Albo cztery. Ale raczej trzy. A może jednak cztery. Postać już się zaczyna trochę coraz, coraz silniejsza robić. Co oczywiście mnie bardzo cieszy. Myślałem, że tam leżą, leżą ci niewolnicy, których, których przyprowadziłem. No ale
Lepiej odejdź.
wyjątkowo ochoczy niewolnik. No, spoko. Od Laresa przynajmniej moglibyśmy się w sumie nauczyć otwierania tych cięższych zamków. Hmm, hmm, hmm.
Weźmy, załatwmy te potwory. A co? W sumie bardzo oryginalna nazwa na, te, na, na tego dinozaura. Tamten mnie na szczęście nie zobaczył. Dobra, chodź. Okej. Wypada coś z niego? Niestety nie. Dzika jagoda, zioło many, bla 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 bla. Okej. Jep. Jak tam Hedzik zareaguje? Oczywiście, bardzo ładnie. Trochę... Trochę mu zabrał samopoczucia, okej. Boże, życie się od teraz nazywa samopoczucie? What the fuck, w co ja się w ogóle pakuję? Co to jest? Dzika ja... O Boże, troll. To takie duże stworzonko mnie spotkało. Ale tylko jeden? Jestem bardzo zaskoczony tym faktem. Okej. Troll już padł. Co mnie bardzo cieszy. Weźmy sobie, zjedzmy i zapiszmy grę. Może to gdzieś tutaj jest. Nie skrze...
Złamany.
Nie,
Potrzebuję wytrychu albo
czekajcie. Tak jest, przed chwilą zapisywałem grę. Fuck yeah! Miałem jeden jedyny wytrych. Skubaniec to złamał. Bezi jak zwykle. Co ty masz ostatnio z tymi wytrychami, stary? Szkoda tylko, że ta gra się wczytuje tak samo, znaczy nie tak samo, całkiem inaczej niż Gothic dwa. Wtedy, wtedy to trask, trask i już, już było po robocie. A tutaj się wczytuje, wczytuje, mieli, mieli, mieli. Ja rozumiem, że w trakcie wczytywania ładne są screenshoty, takie jak na przykład ten, albo ten, jak kopiemy sobie rudę, ale no bez przesady, no. Ja rozumiem. Jakbym nie umiał grać, to bym naprawdę sobie często mógł je oglądać i bym się nauczył, no jak naprawdę one wyglądają, ale... Tak! Taki ciul. Taki ciul.
Potrzebuję wytrychu.
Mhm.
Gdzieśmy doszli? Do Silden, słuchajcie. My tu rzeczywiście byliśmy. No, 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 ale ładnie żeśmy przemierzyli sobie te, e, te miejscówki. Także słuchajcie, my się tutaj pożegnamy. Ja się rozejrzę, spróbuję się dowiedzieć gdzie, w którą, czy dobrze w ogóle idę, żeby nie marnować waszego czasu. Kurde, ale widoki. Także słuchajcie, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Zapraszam was do kolejnych. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie, hej.